Dla mnie bycie patriotą to jest przede wszystkim kochanie swojego kraju, nie wstydzenie się go. Nazywam się Olimpia Delgado Górecka, mam osiemnaście lat i jestem z Madrytu. Przyjechałam do Polski, jak miałam dziewięć lat. Moja mama jest Polką, mój tata jest Hiszpanem. Jestem Hiszpanką i jestem Polką. Polska jest w ogóle inna niż Hiszpania. W Hiszpanii wszyscy są otwarci i tak dalej. I tam było mi bardzo dobrze, ale ym, czułam się taka zatłoczona, za dużo tego było, a w Polsce wszystko mi się ułożyło i y, poznałam dużo ludzi, którzy mi pomogli y, jakby w moich jakichś tam problemach życiowych, jakichś, jakich można mieć w wieku osiemnastu lat. Y, dzięki Polsce właśnie, jak już wcześniej wspomniałam, y, wiem, kim chcę zostać i to jest po prostu to, co najbardziej zawdzięczam Polsce. Wyglądowo jestem Hiszpanką. Eee, Z charakteru też jestem Hiszpanką, ale czuję się Polką i jakby jak jestem w Polsce, to to jest mój dom. Nie czuję się tutaj jak jakiś, nie wiem, ktoś obcy. To jest po prostu, no czuję się, jakbym była w domu. No. Polska mi dała, jakby odsłoniła moją przyszłość. Dzięki Polsce yy, chcę wiedzieć, jakby wiem, kim chcę zostać i mm, bardzo, bardzo za to dziękuję Polsce, bo w Hiszpanii tak nie było. Chciałabym zostać aktorką.
Nie czuję się tak naprawdę nikim. Czuję się raczej wszystkim, ale najbliższa jest mi głównie Argentyna, bo też tam spędziłam najwięcej mojego życia. Mam na imię Paloma Ibarra, mam szesnaście lat i od siedmiu lat mieszkam w Polsce. Urodziłam się w Buenos Aires, Argentynie. Moja matka jest Polką, chociaż jej matka była Argentynką. I moja matka mojego ojca też była Polką. Więc jakby z obu stron była ta Polska. Mama mojego taty trafiła do Argentyny i tam poznała mojego dziadka, który jest Hiszpa- był Hiszpanem. Przez jakby drugą wojnę światową, ponieważ ze swoją mamą uciekały z Polski i, poz- i one znały moją drugą prababcię od strony mamy, którą, która namówiła je, żeby przyjechały do Argentyny. W Argentynie na pewno mu- często staraliśmy się mówić po polsku, żebyśmy się z bratem nauczyli, ale w Polsce zależy też od sytuacji. Często po hiszpańsku, po polsku. Myślę w obu językach i staram się mówić w obu językach, żeby nie zapomnieć żadnego. Najbardziej w Polsce lubię chyba atmosferę, która tutaj panuje, takiego spokoju i te, nie takiej nachalności, tylko takiego otwarcia na wszystko. Jestem patriotką.
Mm, tylko że u mnie może się to nie być takie oczywiste. Tylko ja czuję w sobie tą, ten patriotyzm do Polski czy do Argentyny. Yo soy i Polaca i Argentina.
Polskość to mi się wydaje jest czymś taką świadomością jakiejś tożsamości swojej. Tego, że wiesz, skąd pochodzisz, wiesz, jaką masz kulturę. Nie musisz wcale jakby być od niej zależny i nie musisz się do niej jakoś dostosować, ale, ale wiesz, skąd pochodzisz, wiesz, gdzie mieszkasz i, i znasz to miejsce. Jestem Jeremia Szechowicz, mam siedemnaście lat i jestem z Warszawy. Polska jest dla mnie mm, domem, oczywiście. Tu się wychowałem, tu się moja rodzina wychowała, tu mieszkała przez wiele lat. Więc no, no zawsze będzie tym domem, prawda? Nawet jeśli będę chciał wyjechać, to zawsze będę tu wracał. Patriotyzm nie musi być moim zdaniem wcale bezkompromisową miłością do swojego kraju, bo możesz zauważać jego błędy, słabości u ludzi, brak otwartości. Ale to jest to, co powiedziałem też wcześniej, gdzieś e, zawsze świadomość, skąd pochodzisz i, i możliwość e, zauważania tych, tych dobrych cech i u Polaków, i w Polsce. Bardzo, jeśli chodzi o Polskę, to najbardziej mi się wydaje, lubię jedzenie, oczywiście e, pierogi, ale też e, wiele, wiele różnych miejsc w całej Polsce.
Mam na imię Julia Nowicka, mam osiemnaście, dziewiętnaście lat <laughs> i jestem maturzystką w Warszawie na Bednarskiej. I jestem Polką, tak. <laughs> Wydaje mi się, że przez bardzo długi czas to dla mnie znaczyło i nawet nie jestem przekonana, czy to dla mnie teraz przypadkiem też nie znaczy po prostu urodzić się w Polsce, mówić po polsku, znać polską kulturę, tradycję, język, yy, powiedzmy jakieś zwyczaje i tak dalej. Ale wydaje mi się, że z czasem i prawdopodobnie może w przyszłości to nabierze dla mnie jakiegoś głębszego znaczenia. Jeszcze go nie odkryłam, co prawda. Byłam na wolontariacie w Azji, na Tajwanie przez trzy tygodnie i byłam tam sama jedyna z Polski i z, z taką jedną dziewczyną z Czech i to była właściwie jedyna Europejka tam, jedyna biała osoba średniego wzrostu i blondynka. Dopiero tam zaczęłam nabierać przekonania, że ta tożsamość narodowa wcale nie jest yy, aż takim dziwnym wymysłem nacjonalistów, tylko to przy okazji rzeczywiście yy, jest jakieś prawdziwe zjawisko, więc dopiero tam zorientowałam się, że właśnie bycie Polką i ta tożsamość narodowa to jest jakiś ogół, powiedzmy, wspólnych mianowników, które łączą danych ludzi. Nie czuję się dzięki temu sama, nie czuję się obca, powiedzmy, i nawet jeżeli, powiedzmy, mam inne zdanie niż większość Polaków, wydaje mi się statystycznie, to, to wiem, że jednak łączy nas coś. Nie wiem do końca, co to może być. Dla mnie język polski jest bardzo bliski, bo z jakiegoś powodu O wiele bardziej lubię śpiewać po polsku niż po angielsku. Najbardziej lubię w Polsce to, że mam, yy, że mam jakiś taki punkt zaczepienia, jakiś punkt odniesienia. Że teraz za chwilę jestem maturzystką, więc zaraz wyjadę na studia za granicę, najprawdopodobniej. I e, będę miała zawsze takie miejsce, do którego będę mogła wrócić, w którym będą ludzie, którzy myślą podobnie do mnie, którzy używają tego samego języka, którzy jedzą te same rzeczy. To, to, to się wydaje być dość błahe, ale rzeczywiście w sytuacji, w której się nagle jest w obcym kraju i nie ma się jakby jakiejś takiej z, z, tego zbioru, tego dziedzictwa kulturowego, to czuje się człowiek bardzo samotny i bardzo zagubiony. Więc prawdopodobnie y, najbardziej lubię w Polsce to i najbardziej mi się podoba, oczywiście oprócz Mazur i tych wszystkich y, rzeczy, o których inni mówili, i Bieszczad, y, to chyba, chyba właśnie to, że, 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 że to jest mój dom, w sensie, że to jest jakieś takie miejsce moje, załóżmy.
Polska jest to średniej wielkości kraj Europy Wschodniej, może Środkowo-Wschodniej. Mamy dostęp do morza, mamy też góry, jeziora, jest to bardzo zróżnicowany kraj. Nazywam się Michał Grząbowski, jestem z Warszawy i moja rodzina jest głównie z Polski, natomiast ba- moja babcia od strony taty pochodzi z Litwy. Moja babcia podczas studiów przyjechała do Polski, do Bydgoszczy i tam poznała mojego dziadka i po jakimś czasie po prostu zdecydowała się zostać w Polsce. A mój tata po studiach przyjechał do Warszawy i tak się tutaj znaleźliśmy. Wydaje mi się, że moja babcia jest bardzo podobna do wszystkich innych członków naszej rodziny. Myślę, że jedyne, co ją wyróżnia, to język. Mówi dobrze po polsku i teraz pracuje jako tłumacz przysięgły i tłumaczy z litewskiego na polski, z polskiego na litewski. Czuję się w jakimś stopniu Litwinem i właśnie jest to rzecz całkiem wyjątkowa, wydaje mi się, i mam, nie znam żadnej innej osoby, która ma pochodzenie litewskie, czy jest z Litwy, poza moją rodziną. I wydaje mi się to bardzo oryginalne. Jestem Polakiem, bo tutaj się urodziłem i tutaj żyję i spędzam większość swojego życia i moja rodzina jest stąd.